Zarówno zmiana klimatu, jak i smog jest związana z tym, że w atmosferze naszej planety są pewne substancje, których tam nie powinno być, a przynajmniej nie powinno ich być tak dużo, jak jest teraz. I nazywamy je zanieczyszczeniami. Ale zupełnie inne substancje powodują zjawisko, które nazywamy smogiem, a inne są odpowiedzialne za to, że nasza planeta się ociepla. Mylimy smog i zmianę klimatu, bo myślimy sobie, że okej, w powietrzu są jakieś zanieczyszczenia i one źle wpływają albo na nasze zdrowie, albo na klimat, albo na zabytki, albo na rośliny. I jeśli nie mamy dostatecznie dużej wiedzy z chemii i fizyki atmosfery, to są bardzo trudne dziedziny, to bardzo łatwo możemy sobie pomylić na przykład podtlenek azotu i dwutlenek azotu. Więc większość z nas nie jest specjalistami i nic dziwnego, że nam się te dwa problemy ze sobą po prostu mylą. Jak najbardziej może istnieć smog i jednocześnie nie być zmiany klimatu. Tak było przez setki lat. Tak właściwie było od kiedy człowiek zaczął korzystać z ognia. Można powiedzieć, że to był pierwszy moment, kiedy pojawił się smog w powietrzu, którym oddychamy na co dzień. Ale już w średniowieczu, a tym bardziej od rewolucji przemysłowej mieliśmy do czynienia ze smogiem, a zmiana klimatu wtedy jeszcze była bardzo niewielka, jeśli chodzi o to, co my jako ludzie spowodowaliśmy. Może być też w drugą stronę. Może być zmiana klimatu i jednocześnie powietrze może być czyste, w tym sensie, że nie ma w, niej, w nim zbyt dużo pyłu zawieszonego czy dwutlenku siarki, dwutlenku azotu. Także te dwa zjawiska mogą występować osobno, ale na Ziemi w rzeczywistości występuje i jedno, i drugie. I co to jest ten słynny pył zawieszony, czyli P M, P M dwa i pół, P M dziesięć? No to są właściwie wszystkie cząstki, które się unoszą w powietrzu. Cząstki, a nie cząsteczki. Czyli to jest, można powiedzieć, no, coś bardzo małego, ale jednak dużo większego niż atomy i molekuły. To są cząstki, które są dużo mniejsze niż średnica ludzkiego włosa i składają się z bardzo różnych substancji. Albo z sadzy, albo to są bardzo drobne ziarenka piasku. Czasem to mogą być nawet bardzo drobne cząstki plastiku. To mogą być jeszcze inne substancje, powstające na przykład z gazów, takich jak amoniak i dwutlenek siarki. Więc ten pył jest bardzo nie-, niejednorodny i trudny w tym sensie, że żeby zrozumieć, jak on działa, wpływa na nasze zdrowie, to nie jest wcale proste. No ale ogólnie mówimy sobie o pyle zawieszonym, gdyż po prostu unosi się w powietrzu.
Tak, może być taka sytuacja, że nie emitujemy pyłu zawieszonego, dwutlenku siarki, dwutlenku azotu, czyli powietrze jest czyste z punktu widzenia smogu i wpływu na nasze zdrowie, a jednocześnie emitujemy dwutlenek węgla, spalając paliwa kopalne, powiedzmy w czysty sposób w cudzysłowie. I ten dwutlenek węgla, a także metan i inne gazy cieplarniane przyczynia się do wzrostu temperatury planety. Czyli z punktu widzenia aktywistów antysmogowych wszystko byłoby ok, ale z punktu widzenia zmiany klimatu i naszej przyszłości byłaby to bardzo zła sytuacja. Zdecydowanie bardziej poważnym zagrożeniem jest zmiana klimatu. Ona zagraża życiu na Ziemi takiemu, jakie znamy w tej chwili. Jeżeli dojdzie do destabilizacji systemu klimatycznego, to najprawdopodobniej skończymy na planecie, na której nie będą mogły żyć organizmy stałocieplne. Smog jest problemem lokalnym, w takim sensie, że i w czasie, i w przestrzeni on czasem jest, czasem go nie ma. Jest szkodliwy bardzo dla naszego zdrowia i nie tylko dla naszego zdrowia, ale jednak jest problemem, z którym dużo łatwiej sobie poradzić i który jest dużo mniejszym zagrożeniem. Nie jest zagrożeniem egzystencjalnym dla naszego gatunku. Co robić, żeby było lepiej? No to zależy, czy patrzymy na smog, czy zmianę klimatu. Jeśli chodzi o smog, sprawa jest łatwiejsza. Należy nie emitować do powietrza pyłu zawieszonego, tlenków azotu i tlenków siarki i substancji, z których powstaje ozon. Jak to zrobić? No, spalać czysto ropę naftową i jej pochodne, węgiel kamienny, drewno. Ale to jest za mało, dlatego że nawet gdybyśmy tak zrobili, to z punktu widzenia zmiany klimatu dalej jest bardzo źle, dlatego że spalając paliwa kopalne czy biomasę, my emitujemy dwutlenek węgla. Czyli dużo większym problemem jest powstrzymanie, a tym bardziej cofnięcie zmiany klimatu, niż poradzenie sobie ze smogiem. W praktyce co to oznacza? Musimy przestać spalać węgiel, ropę naftową i gaz, na przykład do produkcji energii. I to jest bardzo duża rewolucja. Powinniśmy przestać korzystać albo bardzo ograniczyć korzystanie z samochodów osobowych napędzanych ropą naftową i jej pochodnymi i także nie korzystać, jeśli możemy, z samolotów. Powinniśmy zmienić naszą dietę, żeby jeść mniej mięsa. I powinniśmy właściwie zmienić każdy aspekt naszego życia, jeśli naprawdę serio myślimy o walce ze zmianą klimatu. Dlaczego powinniśmy ograniczyć jedzenie mięsa? No, produkcja mięsa wiąże się z dużymi emisjami gazów cieplarnianych, zwłaszcza metanu, jeśli chodzi o hodowlę bydła. Co możemy jeszcze zrobić? No, zamiast samochodu możemy wybrać rower. Możemy zmienić nasze nawyki, jeśli chodzi o wakacje. Nie musimy latać samolotem gdzieś daleko do egzotycznych miejsc. Możemy spędzić wakacje w Polsce. Możemy mniej kupować, mniej zużywać i to wszystko przekłada się na mniejsze zużycie surowców, mniejsze emisje gazów cieplarnianych i mniejsze obciążenie dla naszej planety.
Smog towarzyszy nam od bardzo dawna, właściwie od momentu, kiedy zaczęliśmy korzystać z ognia, już na pewno od czasów, kiedy ogrzewamy nasze domy w zimie. Na pewno również sytuacja się pogorszyła w chwili, kiedy zaczęła się rewolucja przemysłowa pod koniec osiemnastego wieku. No ale to nie znaczy, że jesteśmy się w stanie do tego przyzwyczaić, ani że jesteśmy się w stanie uodpornić. I ten problem zmienia się w ciągu historii, bo na początku było to głównie spalanie drewna, potem doszedł węgiel, teraz też dochodzą zanieczyszczenia z silników spalinowych. Wszystkie te zanieczyszczenia bardzo negatywnie wpływają na nasze zdrowie, no i dlatego powinniśmy z tym problemem coś robić. Znanym z historii przypadkiem smogu był tak zwany Wielki Smog Londyński z roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego. Wtedy zdarzyło się coś bardzo korzystnego dla smogu i niekorzystnego dla mieszkańców Londynu. Pogoda sprawiła, że stężenia takich zanieczyszczeń jak pył czy dwutlenek siarki były bardzo wysokie. Były tak wysokie, że w niektórych teatrach musiano odwołać przedstawienia, ponieważ mgła zasłaniała widoczność. No, ten epizod też został pokazany w serialu The Crown i to jest bardzo tragiczne wydarzenie, bo kosztowało ono, początkowo wydawało się, że kosztowało życie około czterech tysięcy osób, ale jak dobrze to wszystko policzono, to okazało się, że z tego powodu, że powietrze było tak zanieczyszczone, zmarło około dwanaście tysięcy osób. Jakie są najbardziej zanieczyszczone miejsca na świecie i w Polsce? No zacznijmy może od Polski. To jest południe Polski, właściwie wszędzie, gdzie mamy kotliny i doliny górskie, sytuacja jest niewesoła. I tutaj jest taka dziwna rzecz, właściwie dosyć oczywista. Tam, gdzie są stacje pomiarowe, gdzie mierzymy, ile jest zanieczyszczeń w powietrzu, tam wiemy, a tam, gdzie nie mierzymy, to oczywiście nie wiemy. Więc te miejscowości, o których ja zaraz powiem, to są tylko te, w których mamy oficjalne stacje monitoringu zanieczyszczeń. To jest na przykład Żywiec, Nowy Targ, kiedyś Rabka, Rybnik. Rybnik jest takim miejscem na Śląsku, gdzie no, powietrze jest ekstremalnie zanieczyszczone w sezonie grzewczym, ale to nie znaczy, że w sąsiednich miejscowościach jak Knurów czy Wodzisław Śląski to powietrze jest jakieś różne, no ono jest bardzo podobne. To jeśli chodzi o Polskę. Polska jest najgorsza razem z Bułgarią w całej Unii Europejskiej. Ale na świecie są miejsca, gdzie to powietrze jest jeszcze bardziej zanieczyszczone i to są, to są miejscowości w Chinach, w Indiach, w Pakistanie. No to są takie, powiedzmy, to jest taka czołówka smogu światowa w tej chwili. Wszyscy ponosimy winę za to, że powietrze jest zanieczyszczone. Ale oczywiście niektórzy z nas mają w tym większy udział. Jeżeli dużo jeździmy samochodem i ten samochód w dodatku jest stary i emituje dużo zanieczyszczeń, to to bardziej dokładamy się do tego ponurego obrazu, który mamy za oknem właściwie przez cały rok. Jeżeli ogrzewamy się starym kotłem i palimy w nim złej jakości paliwem, a co gorsza palimy śmieci, to oczywiście też jesteśmy dużo bardziej odpowiedzialni za tą złą sytuację, z którą się musimy borykać, niż ktoś, kto ogrzewa się jakimś lepszym urządzeniem. Więc warto o tym pamiętać, warto zmienić swoje nawyki, na ile to jest możliwe i nie przysparzać innym ludziom kłopotu i nie narażać ich na szwank. Ani smog, ani zmiana klimatu to nie są wymysły ekologów, ani żadna ideologia. To są twarde dane i fakty, które gromadzą fizycy i chemicy atmosfery, lekarze, epidemiolodzy, inżynierowie od emisji i wielu innych specjalistów. I to już od bardzo dawna. Więc teraz już nie ma żadnej wątpliwości, że po pierwsze zanieczyszczenia powietrza szkodzą naszemu zdrowiu, czyli ten tak zwany smog, a po drugie, że gazy cieplarniane i inne substancje zmieniają klimat naszej planety i nasza planeta się bardzo szybko ociepla, co zresztą widać gołym okiem. I te problemy są bardzo poważne i należy je traktować z całą powagą. Sytuacja z klimatem naszej planety jest bardzo niewesoła, dlatego że od początku epoki przemysłowej średnia temperatura Ziemi wzrosła o ponad stopień. To się wydaje niewiele, ale pamiętajmy, że lądy ogrzewają się szybciej niż oceany i na przykład na obecnym terytorium Polski temperatura wzrosła o prawie trzy stopnie. I to widzimy gołym okiem. Widzimy, że są krótsze i łagodniejsze zimy i bardziej upalne lata. Ale to przecież nie jest koniec. Klimat dalej się ociepla, ponieważ dalej emitujemy gazy cieplarniane, a żeby się przestał ocieplać, nie powinniśmy wyciągać gazy cieplarniane z atmosfery, czego oczywiście nie robimy. I teraz jeżeli ziemski klimat ulegnie destabilizacji, to grozi nam to, że skończymy na planecie, która jest o kilkanaście stopni cieplejsza niż dzisiaj. A taka planeta nie nadaje się do zamieszkania przez zwierzęta stałocieplne, w tym ludzi. Czyli będziemy narażeni, właściwie nasz gatunek, nasza cywilizacja będzie narażona na upadek, na koniec. Żeby zatrzymać albo nawet odwrócić zmianę klimatu, należałoby nie tylko przestać emitować gazy cieplarniane, ale wręcz usunąć z atmosfery te, które już tam są, właściwie ich nadmiar. Głównie chodzi o dwutlenek węgla, który bez żadnych zabiegów pozostanie w atmosferze bardzo długo. Jak to zrobić? No istnieje wiele sposobów. Jeden z nich to pozwolić to zrobić roślinom, które w procesie fotosyntezy usuwają dwutlenek węgla z atmosfery, ale nie wystarczy zostawić rośliny samym sobie, bo kiedy one obumrą, to dwutlenek węgla wróci z powrotem do atmosfery. Można takie rośliny spalić, ale wtedy należy wyłapać powstający dwutlenek węgla i zatłoczyć go gdzieś do głębokich pokładów geologicznych, gdzie on już będzie uwięziony. To się nazywa Biomass Energy Capture and Storage po angielsku, czyli właśnie spalanie, pozyskiwanie energii z biomasy z jednoczesną sekwestracją, jak to się fachowo mówi, dwutlenku węgla. No, są też inne techniki. Można na przykład zatłoczyć dwutlenek węgla do głębokich pokładów geologicznych, gdzie on zareaguje z, ze skałami i powstaną inne skały i ten dwutlenek węgla się tam zwiąże. No, wszystkie te technologie niestety po pierwsze są kosztowne, po drugie wymagają dużo energii, po trzecie one nie są jeszcze stosowane na masową skalę. Są tam, są to tylko instalacje pilotażowe, takie próbne, gdzie testuje się tego typu technologie. No a my powinniśmy jak najszybciej takie technologie rozwijać.